Dzień dobry. Jest chwila czasu, więc parę spraw z, ze społeczności, bo pokazuje się sporo, sporo waszych komentarzy. No i tak już tam Amigo napisał, że pod materiałem dotyczącym spadków cen orłów, że orły zawsze były za drogie, bez żadnego uzasadnienia, niech spada. Bulion jak bulion, nie ma co przepłacać. Oczywiście zgadzam się z tym, nie ma co przepłacać, ale pamiętajcie, że handlarze, sprzedawcy robią sobie właśnie takie cyrki, że potrafią jakąś monetę wytypować, obojętne jaką, to może być Krugerrand, to już był w przeszłości Krugerrand, to był amerykański orzeł, ale dwudziestodolarówka drugiego typu, czyli wersja wolnościowa z kroczącą Liberty, to był amerykański orzeł, gdzie w sposób nieuzasadniony podniesiono cenę i wmawiano całemu rynkowi, że ta moneta jest więcej warta, również utrzymując na wysokim poziomie ceny skupu. Potem się okazało, że, że właśnie. Potem się za każdym razem okazywało, że wszystko spada do ceny bulionu i jest wszystko tak, jak ma być, a tylko ludzie, którzy kupili drogie monety bulionowe, po prostu na tym stracili. Jest komentarz, Kaiser Soze napisał, że na zegarki jest coraz mniej chętnych, więc rynek również bardzo mały. Dodatkowo mało kogo obecnie interesują zegarki, królują smartwatche albo zegarek w smartfonie, nawet wśród osób bardzo zamożnych panuje taki trend. No niestety, niestety tak to wygląda. Te rzeczy, które były związane z praniem brudnych pieniędzy przy użyciu zegarków, one pociągnęły rynek zegarkowy w sposób całkowicie nieuzasadniony do góry. Teraz mamy wyrównanie tego trendu, no i już. A smartwatche rzeczywiście ludzie noszą dużo zegarków, dużo zegarków się sprzedaje, ale to są, to są smartwatche. I do wczorajszego materiału o luźnych przemyśleniach na temat kolekcjonerstwa Kamil Skalny napisał, że Wyciągnął wniosek, że trzydziestodwudziestoletni Cadillac za trzydzieści tysięcy dolarów przeniósł wartość w czasie jeden do jeden. Po pierwsze, nie wiadomo jeszcze, czy przeniósł, bo to na razie są wyceny tych ekspertów, którzy pracują w domu aukcyjnym. Aukcja się dopiero odbędzie. Zobaczymy, czy w ogóle ten samochód trafi na aukcję, bo na razie są zapisy. Jeżeli robi się zapisy przed aukcją, to po to, żeby wysondować rynek, czy ktokolwiek w ogóle będzie chciał zapłacić jakąkolwiek cenę, która będzie satysfakcjonowała sprzedawcę. Dlatego, dlatego nie wiadomo, czy w ogóle te samochody się pojawią, albo ile z tych samochodów pojawi się w ogóle na aukcji. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, mówiłem o Fordzie T i on by rzeczywiście przyniósł jeden do jeden, znaczy gdyby, tak, gdyby został sprzedany za tam okolice górnej granicy estymacji, czy przynajmniej za to, co jest tą kwotę, średnią kwotę estymacji, to wtedy przeniósłby jeden do jeden, ale w złocie, a złoto straciło wartość nabywczą, więc automatycznie i tak strata będzie realna, tylko że nominalnie w złocie może się zdarzyć, że będzie tak samo. To jest bardzo ciekawe i, i będę to śledził, także na pewno powiem, tam nie wiem, kiedy jest ta aukcja, nie pamiętam już, z końcem miesiąca albo z początkiem, z początkiem chyba lutego będzie ta aukcja, więc, więc oczywiście będę, będę mówił Wam o tym, będę Was informował, bo to jest, to jest na pewno ważne. Dobra, już mamy siedemnastą sześć, więc można zaczynać to, o czym planowałem mówić dzisiaj, czyli dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o turkusie i o tym, co z turkusem jest związane. No i pytanie, dlaczego ja nie mogę Wam pokazać filmu, który chciałem Wam pokazać. Słuchajcie, to jest po prostu jakiś dramat. O, dobra, może teraz. To jest film z British Museum, chyba go już pokazywałem wcześniej, ale jeżeli, jeżeli nie, to, to macie. To macie teraz. To jest rzeźba, która została wykończona mozaiką turkusową. Indianie właśnie w ten sposób używali turkusu. Czerwone to jest spondylus, czyli, czyli muszla, muszla właśnie spondylusa, a białe to jest, to jest masa perłowa z jakiejś muszli. To z reguły było albo, albo na kamień przyklejane, albo na, znaczy z reguły na drewno, czasami na kamień, czasami na muszle i przy pomocy klejów, z reguły to były kleje żywiczne. I ten artefakt pochodzi z Tenochtitlan, czyli z, ze stolicy państwa Azteków.
No oprócz tego takich artefaktów znajdowano tam wiele, wiele biżuterii zawierającej turkus. No i okazało się, że nie ma żadnej kopalni, potwierdzonej kopalni turkusu na terenie Meksyku w niewielkiej odległości od Tenoch, Tenochtitlan, czyli dzisiejszego miasta Meksyk. Natomiast bardzo bogate złoża turkusu są w tak zwanym pomarańczowym kraju, czyli tam Utah, Arizona, Kalifornia, te, w tych miejscach tam występuje duża ilość, bardzo duża ilość kopalni dzisiaj, ale znane są kopalnie na przykład Cirillo, dzisiejsza kopalnia Cirillo, wcześniej czasem zwana kopalnią Tiffany, była kopalnią, którą nazywano, którą Indianie nazywali turkusową górą. Nie potrafię tego powiedzieć po, po indiańsku. W każdym razie dosłownym tłumaczeniu to znaczyło turkusowa góra i tam od tysięcy lat wydobywano turkus. Ten turkus trafiał do miejsca, które nazywa się Kniżba. To było miasto. Już wam pokażę ruiny Kniżby, jeżeli uda się wam pokazać. A zacznijmy od początku. Na początek wam przygotowałem taką, taki wyrób Charlesa Lolomy. Loloma jest najwybitniejszym twórcą, który tworzył z turkusu. To jest złoto, złota bransoleta, to jest bardzo rzadkie. On pierwszy, pierwszy oderwał się od srebra. Ta bransoleta albo jakaś bardzo podobna do niej bransoletka, kiedy nie całkiem niedawno sprzedała się na aukcji za osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów i właściwie spowodowała takie, taki bardzo poważny pęd na, na turkus. Zobaczmy sobie dalej, co my tu mamy. Tutaj mamy mapkę tego obszaru, o którym chcę Wam mówić, czyli mamy tak, Meksyk, czyli państwo Azteków i w Meksyku, z Meksyku pochodzą artefakty takie jak, jak ten pokazał, który Wam pokazywałem przed chwilą. Natomiast jeżeli patrzycie sobie Arizona, to jest dość duży obszar, du-, duża odległość pomiędzy Meksykiem i Arizoną, ale gdybyście tak sobie zobaczyli na literkę, tą tylną literkę w, w słowie Arizona, to ona jest zlokalizowana mniej więcej w, w miejscu, w którym znajdują się ruiny miasta, czy właściwie pueblo, które nazywa się Kniszba. To jest stanowisko archeologiczne, to jest właściwie taki nie, nie, niezwykły, niezwykły dom, ponieważ to było zbudowane jako jeden dom, dom, w którym mogło mieszkać sześćset rodzin, co najmniej sześćset rodzin, tak się to szacuje. Na terenie tego obiektu są prowadzone prace archeologiczne już od bardzo dawna. W tej chwili tam jest w ogóle taki skansen archeologiczny. To było miejsce, w którym znaleziono gigantyczne ilości turkusu, który pochodził z kopalni, znaczy właściwie to nie wiadomo skąd pochodził, no ale przypuszczano, że on pochodzi, że to jest miejscowy turkus, pochodzący właśnie z Arizony. I w związku z tym uknuto taką, taką teorię, że musiał istnieć turkusowy szlak, czyli droga, którą turkus wydobywany na terenie Arizony, Utah czy, czy w Kalifornii był przewożony w to miejsce, w tym miejscu był obrabiany albo przynajmniej wstępnie obrabiany, a następnie wędrował dalej na południe i był kupowany przez Azteków, był dostarczany Aztekom, a następnie oni wykonywali z tego swoje obiekty religijne. No i czy tam może nie religijne, a kultowe. No i, no i tak, ta, ta koncepcja wśród archeologów panowała przez jakiś czas, ale nikt nie mógł udowodnić istnienia tego, tego turkusowego szlaku, jedynie poza taką, taką argumentacją, jaką wam teraz przedstawiłem. Nie było żadnych śladów, które wskazywałyby, że, że rzeczywiście te, ta wymiana handlowa pomiędzy krajem, tym, tym pomarańczowym krajem, a Imperium Azteków się było, było prowadzony taki ożywiony handel, gdzie duże ilości turkusu były tam sprzedawane. No i w jaki sposób sobie poradzono z tym, żeby sprawdzić, skąd ten turkus był. Mianowicie pomogły w tym badania izotopowe. Badania izotopowe i to wieloizotopowe, tam nie wystarczyły, nie wystarczyło badanie jednego izotopu, zawartych, zawartych tych izotopów w turkusie. I na początku wykonano badania tych kawałków archeologicznych, które znaleziono, tych okazów archeologicznych, które znaleziono na terenie Kniżby.
I następnie porównywano je z badaniami, które wykonano na terenie złóż turkusu w różnych miejscach. Przy okazji badanie złóż pozwoliło na podział tych złóż na kilka obszarów, obszarów, które powstały mniej więcej w jednym czasie, gdzie materiał był bardzo do siebie podobny. Dzięki temu można było przypisać odpowiednie kopalnie do, do odpowiednich miejsc, czyli które, które pueblo, ponieważ to nie było jedyne pueblo, jakie istniało na tamtym terenie w, przez wieki. I można było po prostu stwierdzić, które, które kopalnie w którym czasie były czynne i w które miejsca dostarczały, dostarczały turkusu do, na, na biżuterię czy tam na obiekty jubilerskie dla, dla Indian. No i jak już to wykonano, to wtedy zbadano turkus z Tenochtitlan, czyli na tych artefaktach, które pochodziły stamtąd. No i cóż, okazało się, że to na pewno nie jest turkus z Kniżby. Nie pasowały tutaj, skład izotopowy kompletnie nie pasował do żadnego, do żadnego okazu znalezionego w Kniżbie. Nie pasował też do tych złóż, które zostały opracowane, czyli zarówno do tych, które były znane Indianom w czasach prekolumbijskich, jak i do tych, które były już znane później. Czyli generalnie turkus, który pojawiał się w Meksyku, nie był tym turkusem, pochodził z innych złóż niż ten, który pojawiał się w Arizonie, który w Arizonie był wydobywany. No i cóż, znaleziono jeszcze jeden dowód, który świadczył o tym, że Indianie posiadali, Indianie w Meksyku, Aztekowie posiadali turkus z innych źródeł. To, co widzicie tutaj, to jest Kodeks Mendoza. Kodeks Mendoza to jest takie, taka książka opisująca życie Azteków, spisana po to, żeby Europejczycy, żeby Hiszpanie w Europie, to właściwie to było robione dla, dla króla Hiszpanii, żeby mógł się zorientować, jak żyją jego poddani i jak wygląda ich gospodarka. No i, i Mendoza był skrybą, oprócz tego zatrudnił sobie jeszcze innych skrybów, razem z którymi robili ten kodeks i zatrudniono również hiszpańskich skrybów, tak żeby opisywać, co to jest. Dlatego, że to, co widzicie, te rysunki, to są hieroglify azteckie.
To, co kiedyś już mówiłem, że te hieroglify azteckie to są takie, takie właściwie nie hieroglify, tylko, tylko po prostu obrazki. Takie pismo bardzo obrazkowe, mało hieroglificzne. I opisy są oczywiście po hiszpańsku, robione przez skrybów hiszpańskich. No i okazuje się, że tutaj, co to w ogóle, co to w ogóle jest? Na tych stronach są, jest opisane całe, całe życie, gospodarka, to jak funkcjonuje to Imperium Azteków, jak oni tam, jak oni tam funkcjonowali, jak, jak funkcjonują. I tutaj są opisane poszczególne plemiona, które należały do, nad którymi zwierzchnictwo miał no ten, ten król czy władca. I na tych stronach akurat opisany jest trybut, jakie poszczególne plemiona miały płacić do, do stolicy. No i tutaj widzicie w prawym dolnym rogu jest turkus. Czyli, a oprócz tego z kodeksu Mendoza wynikało jeszcze, gdzie te plemiona żyły, mniej więcej. Można było obszar na mapie, na którym, na którym te plemiona żyły, znaleźć. No i z tego by wynikało, że ponieważ to było stosunkowo w niedużym oddaleniu od stolicy, czyli od dzisiejszego miasta, miasta Meksyk, no to wynikało, że skoro oni mieli dostarczać turkus, no to oni raczej ten turkus musieli tam sobie wydobywać, a nie, albo pozyskiwać w jakiś sposób, a nie trudnić się wymianą handlową. To raczej by w ten sposób nie wyglądało, że miałoby to dostarczać jakieś plemię, bo gdyby, bo gdyby kupcy indiańscy, jeżeli w ogóle tacy występowali, jeździliby pomiędzy Arizoną a Meksykiem, no to, no to ci kupcy trafialiby od razu do stolicy i w stolicy chcieliby sprzedawać swoje, swoje produkty. Dlatego z tego wynikało, że na terenach, które mniej więcej są wskazane, w jakim miejscu na mapie to mogło, mogły one, one się znajdować, występował naturalny turkus. No i ta badacze, którzy się tym zajmowali, przebadali skały, ponieważ ten skład izotopowy, który znajduje się w turkusie, on jest związany z działalnością roztworów hydrotermalnych penetrujących skały. Więc skład izotopowy turkusu jest dokładnie taki sam jak skład izotopowy skał, w których ten turkus występuje.
W związku z tym ustalono, że właściwie to nie trzeba szukać turkusu, tylko na tamtym terenie wystarczyłoby znaleźć skały, w których skład izotopowy jest taki sam, jak skład izotopowy tego turkusu, który znaleziono na artefaktach należących do Azteków. No i udało się to zrobić. Okazało się, że w obrębie dzisiejszych kopalni miedzi z, na terenie Meksyku są pokłady, które mają dokładnie taki sam skład izotopowy jak turkus z, z tych artefaktów azteckich. No, oznacza to, że w, w tym momencie złoża już całkowicie wyeksploatowane, złoża turkusu, które występowały, które były powiązane ze złożami miedzi występującymi na terenie dzisiejszego Meksyku, one wcześniej były znane Indianom nie jako złoża miedzi, tylko jako złoża turkusu. Turkus jest minerałem towarzyszącym miedzi. On działa, znaczy on powstaje w strefach wietrzenia złóż miedzi. W związku z tym wszystko zaczęło się zgadzać. Nie było żadnego turkusowego szlaku, była tylko wydobycie na różnych terenach, tylko że no tak się złożyło, że z racji tego, że złoża miedzi bardzo, znaczy złoża turkusu zostały wyeksploatowane, następnie eksploatacją zajęto się złożami miedzi, z których ten turkus powstawał. Taka była historia na terenie Meksyku. W tym momencie na terenie Meksyku wydobywa się niskiej jakości turkus, ale to są już złoża, które zostały znalezione, odkryte znacznie później, właściwie to w dwudziestym wieku, w czasach zupełnie współczesnych, i stamtąd pochodzi turkus meksykański, który zresztą jest turkusem bardzo niskiej jakości. On po to, żeby nadawał się do biżuterii, musi być stabilizowany. Inaczej ma właściwie taką jasno-błękitną barwę. Czasami mówi się o nim turkus biały. Pomimo że on tak naprawdę nie jest biały, on jest tylko, tylko taki bardzo, bardzo jasny. Dlatego czasami no to, co się wydaje logiczne, że to tak mogłoby przebiegać, nawet historycznie, nawet biorąc pod uwagę, że ludzie się przemieszczają i prowadzą wymianę handlową na duże odległości, to jak się dobrze przeanalizuje fakty naukowe, no to można dojść do wniosku, że niestety takie rozumowanie, logiczne rozumowanie nie ma tutaj zastosowania. Po prostu okazało się, że Indianie nie prowadzili wymiany handlowej na tym kierunku na tak dużą odległość.
No i cóż, to właściwie tyle, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Jeszcze zobaczę, czy tu jakieś... Nie, nie mam już więcej rzeczy do pokazania Wam. Pamiętajcie o, o Lolomie. O Lolomie przede wszystkim. Specjalnie pokazałem Wam tą bransoletę Lolomy na tej turkusowej biżuterii. Ludzie zarobili gigantyczne pieniądze. Ludzie, którzy kolekcjonowali to, bo im się po prostu podobało, bo to było ładne. Kupowali bardzo tanio, dlatego że to była właściwie taka pamiątka z rezerwatu Indian. To była tania biżuteria. Ludzie to nawet chętnie kupowali. Na początku jeszcze jak hipisi obwieszali się tą biżuterią chętnie, no to, to ona miała dość wysokie ceny. Potem te ceny spadły, dlatego że od osiemdziesiątego roku Chińczycy zarzucili rynek bardzo tanim turkusem z prowincji Hubei i przez to zniszczyli rynek biżuterii indiańskiej, zdołowali ceny, więc te rzeczy można było kupować bardzo tanio. No a w tym momencie na rynku nie brakuje opowieści o kolekcjonerach, którzy kupowali naszyjniki po, w lombardach po dwadzieścia parę dolarów, czy, czy powiedzmy maksymalnie do, przy takich dużych naszyjnikach, tych naszyjnikach typu Squash Blossom, cena dochodziła do powiedzmy dwustu pięćdziesięciu, może trzystu dolarów za naszyjnik. W tym momencie takie naszyjniki są warte w okolicach między czternaście a osiemnaście tysięcy dolarów. I no i cóż, no i tyle ludzie za nie płacą. Chociaż ostatnio rzeczywiście po, po tych takich bardzo gwałtownych wzrostach cen zauważyłem na rynku spadki. To znaczy nie dość, że ceny na eBayu takich artefaktów indiańskich na przykład potrafią być przecenione o pięćdziesiąt procent, te artefakty na eBayu, to jeszcze jest możliwość targowania się. Nie wiem, jak to wychodzi, nie wiem, czy da się targować, czy nie da targować, bo nie kupowałem tych, znaczy nie, nawet nie próbuję kupować tych obiektów, bo głupio by się było targować i potem nie kupić. To by byłoby nawet bardzo, bardzo niegrzeczne. Ale no, no już sam fakt, że, że można coś z tym, z tą ceną, o tą cenę dyskutować, to już jest, już pokazuje, no, że entuzjazm sprzedawców do podnoszenia ceny wygasł, no bo zapewne wygasł też popyt, który był duży przy niskich cenach, a przy bardzo wysokich cenach po prostu kupujący stwierdzili, no, że, że fajnie, ale, ale może kiedy indziej.
Ok, to tyle, co miałem Wam do powiedzenia dzisiaj. Czy są jakieś pytania do mnie? Jeżeli macie pytania, to proszę napisać. Ok, skoro nie ma pytań, to będę kończył. Plan mam taki, ponieważ Gus, Gus Hunter prosił, żebym pokazał czy omówił aukcję biżuterii Art Deco w pewnym domu aukcyjnym. Co prawda nie znalazłem tam tej aukcji, znalazłem tam aukcję, która skończyła się bodaj w Wigilię. Tak, tuż przed świętami albo, albo właśnie w samą Wigilię skończyła się aukcja, która była aukcją Art Nouveau. Oglądałem przynajmniej, przynajmniej część tego, tego, tej aukcji, część, wynik, część tej listy wynikowej, że to jest ciekawe, piękna biżuteria, więc myślę, że warto będzie Wam to pokazać. Być może dzisiaj wieczorem po prostu postaram się zrobić takiego streama z, z, no po prostu z telefonu, tak jak zwykle, może uda się to pokazać. Może tym razem nie będę miał problemów z połączeniem internetowym. Zobaczymy. Także zapraszam na tamtą relację, którą już, którą już zapowiadam. Tymczasem widzę, że nie ma pytań do mnie. W takim razie dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.